Siemano, z tej strony Darcio, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, abyś nie przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania lecimy z filmem. Dzisiaj postanowiłem, że skoro ostatnio gadaliśmy sobie o zdolnościach postaci, jaką jest oczywiście Kento Nanami, to dzisiaj warto będzie przyjrzeć się jego postaci, jeśli chodzi o ogół. Zwłaszcza że aktualnie emitowana jest oczywiście Shibuya Arc, w której to Nanami odegrał naprawdę istotną rolę i do dziś uznawany jest za jedną z najlepszych drugoplanowych postaci w serii Jujutsu Kaisen. No i nasz dzisiejszy bohater, jak możecie się łatwo domyślić, po praktycznie większości nauczycieli z liceum Jujutsu zaczynał tam swoją edukację, przy czym połączył swoje siły z czarownikiem w tym samym wieku, jakim był oczywiście Yu Haibara. Ogółem w wielkim skrócie po połączeniu sił wzięli oni udział we wspólnej misji, która niestety okazała się ponad ich siły i niestety Haibara poległ w boju i była to oczywiście dosyć duża porażka oraz takie jakby brzemię dla postaci, jaką był Kento Nanami, biorąc pod uwagę, że razem uczestniczyli w tych wszystkich misjach. Warto również dodać, że sam Nanami jest raczej cichy, dający od siebie pretensjonalną aurę, no ale wiadomo, to są tylko jednak pozory, bo tak naprawdę jest on ciągle skupiony na swojej aktualnej pracy i stara się wystrzegać licznego błazenowania oraz niepotrzebnych żartów, co zresztą widać bardziej po relacji z Gojo Satoru, która z jednej strony obaj są w stanie sobie zaufać, ale z drugiej ten pierwszy po prostu go irytuje. No i ogólnie po skończeniu samego liceum mogliśmy zobaczyć dość ciekawą decyzję, ponieważ postanowił on rzucić bycie czarownikiem jujutsu na rzecz zostania najemnikiem, ale jak łatwo możecie się domyślić, ta idea nie przetrwała zbyt długo i tak po odkryciu, że w tej pracy liczą się tak tylko i wyłącznie pieniądze, no to postanowił powrócić do bycia czarownikiem, gdzie to pomagając ludziom otrzymywał od nich chociażby garstkę uznania, która na niego bardzo dobrze wpływała i znacznie mu wystarczała. Ogółem postać tę kojarzyć możemy m.in. również z bycia takim powiedzmy mentorem naszego głównego protagonisty, jakim jest oczywiście Yuji Itadori. No i historia tej relacji jest dosyć ciekawa, ponieważ nastawienie Nanamiego do swojego ucznia było początkowo dość chłodne oraz pozbawione jakiegokolwiek zaufania. Wiecie, nastawienie Kento było raczej takie, że chciał on dla Itadoriego jak w sumie najlepiej. No i nie chciał on brać go na te trudne misje ze względu na jego wiek. Wiedział, że tak naprawdę ta praca jest niezwykle uciążliwa oraz ryzykowna, dlatego też można powiedzieć, że dbał on o niego ile mógł. Nie chciał po prostu, aby ten stracił swoją młodość, tak jak on kiedyś z natłoku obowiązków. Ale wiadomo, jak to bywa. Itadori po czasie gdzieś w okolicach starcia z Mahito udowodnił Kento swoją wartość, dzięki czemu nasz kochany zaklinacz rangi pierwszej nareszcie docenił swojego ucznia, stając się takim powiedzmy pseudomentorem. Też warto wiedzieć, jak bardzo Nanami nienawidził roboty jako czarownik jujutsu. Tak naprawdę gardził całym tym systemem, ponieważ nie mógł patrzeć spokojnie i akceptować tego, jak młodzi ludzie ryzykują tak naprawdę swoim życiem, biorąc udział w misjach, które zresztą nazywał takim powiedzmy ciężarem.
Wiedział, że młodzi ludzie, tak samo jak Haibara, mogą w pewnym momencie po prostu odejść z tego świata i stracić swoją całą młodość. Było to po prostu dla niego nieakceptowalne. Na dzisiaj to by było tyle, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zachęcam was do wbicia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach, do następnego, bye!